Podczas pierwszego spotkania najczęściej omawiamy produkty do pielęgnacji domowej naszych klientów, bo to tak naprawdę będzie klucz do sukcesu. My w gabinecie spotykamy się raz na jakiś czas, a tu o skórę trzeba dbać codziennie. Oczywiście my jako specjaliści doradzimy i wiemy, jaka jest właściwa droga, żeby przynieść oczekiwane efekty. My znamy potrzeby skóry, patrząc na klienta. Studiujemy, uczymy się, zdobywamy wiedzę w tym kierunku przez cały czas. To tak jak każdy zawód ma swoją specjalizację, rozwija się w tym kierunku. Czy kupywanie kosmetyków w drogeriach, czy przez media, blogerki, e, mają oni odpowiednią wiedzę e, o skórze i e, właściwie dobiorą Wam produkty do pielęgnacji. My oceniamy stan cery według różnych skal, poprzez dotyk, czy przez ekran. Też są w stanie to zrobić i mają właściwą wiedzę ze składników aktywnych, ich działaniu i na jakim poziomie. Dlatego warto wybrać swojego specjalistę.